Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Padro i do was w moim obiecanym filmiku unboxingu mojego biurka. Tak. I przechodzimy do mojego laptopika. Dum, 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 dum. I jesteśmy. O, akurat miałem na YouTubie, więc zrenderował mi się filmik blogowanie z Padro, czyli mój vloguś. Tak, dobra, zapisz zmiany i zaraz wszystko tam zrobię, zaraz będziecie mieli to na YouTube już wszystko gotowe. Tu jest mój Facebook, moje wpisy, tu jest Onet, oczywiście jak no po prostu siedzę na swoim laptopie, to po prostu otwieram wszystkie panele. A tutaj coś tam napisałem. I przechodzimy do mojego kołowrotka. Nożyczki, drugie nożyczki, linijeczki, długopisiki, różne takie inne typu rzeczy. A tutaj jest mój router. I uwaga, uwaga, tu są moje telefoniki. Ten jest chyba mojej siostry. Tak, akurat usunąłem filmik. Dobra, mniejsza to. I teraz co nagrywam tym telefonem, to po prostu wysyłam na tego. Później z tego wrzucam to na laptopa i z laptopa po prostu wrzucam to na YouTube'a i mi się renderuje. To jest mój drugi telefon, tak, takie same. I jemu się dziwnie coś robi, ale ciągle mi się nagrywanie włącza. Ale co tam? Taki telefonik. O właśnie. A tu jest mój kabelek USB. Sium, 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 sium. Właśnie. I tu jest mój po prostu kabelek. Tu jest sakierka, tu jest mój plan lekcji. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Mój plan lekcji. Tak nie będziecie tego widzieć, więc po co wam to? Czekajcie. Czekajcie, złożę, złożę, dobra już. A tutaj są jakieś karteczki, nie karteczulki. Tu jest jakaś zakładka z tej, z plastyki. To jest moja obrączka zaręczynowa. I co więcej? Aha, tutaj. Nie wysunę wam tego. Tu są książki mamy, które przeczytała. Fuck, coś spadło. To jest moja myszka niedziałająca. Proszę. Tutaj jest. I spadły. Proszę bardzo, co? Okulary.
Dobra. I jeszcze coś. Tu jest moja szufladka, mam kompletny burdel. O, ale mniejsza. Tu jest jakaś gra planszowa, jakieś tam zeszyciki. Ale was to nie obchodzi. Ale to jest unboxing biurka. No i tutaj mam mały kalendarzyk. I co odnośnie do filmików, muszę wam jedno powiedzieć. Pierwszy będzie vlog, drugi będzie unboxing mojego biurka, a trzeci to będzie co? Zobaczycie, jak po prostu będę nagrywać, zrenderuje mi się to bla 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 i zobaczycie. A i mam tak komputer i widzicie, że są jakieś nóżki. Ale one chyba są niepodłączone. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Muszę je podłączyć. Tutaj. Chwileczkę, sorry, że nic tam nie widzicie, ale już podłączone, więc to jest coś takiego, że jak się po prostu włącza laptop i macie podłączone to USB, patrzcie, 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 tutaj jest takie USB, właśnie tu, i po prostu później wam to się robi na niebiesko. Tak. I tu macie trzy wiatraczki, one się kręcą i przez to chłodzi się komputer, więc to jest pomocne. Kupiłam tą zadyszkę. Live. Dobra, mniejsza. To by było na tyle chyba w tym unboxingu biurka, bo co tu więcej powiedzieć? Tutaj, no tak, bo na biurku to wszystko mam. Więc zoom. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, mile widziane. Pozdrawiam Was bardzo. Trzymaj się i cześć. Joło.